Witam na kanale TECHTRON. Kolejny taki przenośny magazynek energii. Jest to urządzenie dostarczone od azo Digital. Co to jest za urządzenie? Jest to wbudowana przetwornica o mocy trzystu watów. Mamy tutaj kilka złączy U S B, mamy też gniazdo dwunastowoltowe, dodatkowe takie gniazda pięcioamperowe oraz tutaj mamy taką, powiedzmy, małą latareczkę. No, szału może nie ma, ale coś tam możemy sobie doświetlić gdzieś. No, a przepraszam, bo tu mamy dwa tryby świecenia. Jakieś nawet migające. Mamy bezprzewodowe ładowanie telefonu. Co my takie tu parametry generalnie mamy? Mamy taki akumulator, takie tutaj moc tych złączy U S B, a przetwornica sinusoidalna o mocy trzystu watów, jak już wspomniałem. Sprawdzę po prostu, czy tu mamy trzysta watów, czy nie mamy trzysta watów, czy tutaj co mamy na tych U S B, czy mamy dziesięć amperów z tego gniazda i do czego to ewentualnie będzie można zastosować. Fajne, małe, przenośne urządzenie. Zapraszam do obejrzenia materiału. Na, na początek sprawdzimy tutaj, co jest w U S B ciekawego. Odpytamy sobie tutaj złącze. Jest to złącze standardowe, czyli dwa przecinek cztery ampera, czyli możliwości tak jak widać. Teraz podłączymy tutaj do złącza Quick Charge. I tak to wygląda. Teraz sprawdzimy złącze U S B typu C. I tak to wygląda. Sprawdźmy teraz wydajność prądową złączy U S B standardowe. Tutaj złącze pięć woltów, dwa przecinek cztery ampera. Napięcie jałowe mamy pięć i jeden, bardzo, bardzo ładne, fajne. I co? Nie, no nie, bez, nie przesadzajmy. Dobra. jeden amper, dwa ampery. No nie chciała puścić trzech amperów, więc zmniejszymy. Czemu nie chcę?
No już mamy trzy ampery. No tak, czyli generalnie mamy trzy, trzy, jeden ampera do obciążenia tego standardowego złącza. Sprawdźmy gniazdo zapalniczki dwunastowoltowe. Takie mamy napięcie jałowe, czyli mamy trzynaście przecinek cztery wolta. Damy dziesięć amperów i co? I mamy dziesięć amperów. Nie patrzę na spadek napięcia, bo tutaj na przewodach no nie są takie solidne, ale sprawdzimy po prostu tutaj, ile tych amperów możemy wyciągnąć. Zabezpieczenie. Wyłączymy. Trzeba będzie zresetować. Tak, mamy wyłączone gniazdo. Dobra, trzeba je włączyć. No to jeszcze raz. Czyli tak, maksymalne obciążenie tutaj tego gniazda to będzie około dziesięć przecinek sześć ampera. Sprawdzimy teraz moc tej przetwornicy. Standardowo to niby jest trzysta watów. Zobaczymy, czy tyle będzie. Takie mamy tutaj napięcie, czyli prawie dwieście trzydzieści woltów. Mamy trzysta czterdzieści prawie watów obciążenia. Pokazuje tutaj nam wyświetlacz trzysta czterdzieści trzy. To mała, mała rozbieżność, ale, ale co? Ale urządzenie nie piszczy i działa. Teoretycznie mamy tutaj prawie godzinę pracy, ale myślę, że tam pewnie z czterdzieści pięćdziesiąt minut to będzie maksymalnie. Dobra, ale czy jak wrzucimy tutaj czterysta watów, czy będzie działać? O, no i wyłączyła się. Było czterysta watów, chwilę popracowała i się przetwornica wyłączyła. Niemniej jednak trzysta watów na pewno jest z małym bonusem.
Bateria została rozładowana, ten akumulator. Niestety trzeba było tutaj dostać się bezpośrednio do baterii, aby zmierzyć tutaj pojemność oraz watogodziny. I teraz tak, parametry rozładowania to były trzy ampery i napięcie końcowe jedenaście przecinek dwa wolta, bo to jest akumulator litowo-jonowy. I teraz tak, pojemność dwadzieścia jeden przecinek sześć amperogodziny, a energia trzysta osiemnaście watogodzin. A producent deklaruje tutaj nam pojemność niecałych trzystu watogodzin. Teraz może ktoś zadać pytanie, dlaczego rozładowałem to bezpośrednio podłączając się do baterii. Z tego względu, że każda przetwornica, czy to byśmy ją rozładowali, te, ten magazyn energii przez e, gniazdo dwieście trzydzieści woltów czy, czy, czy U S B, e, ma jakąś swoją sprawność. Te wszystkie parametry, czyli te, te watogodziny, gdzie są w specyfikacjach podane, dotyczą jakby pojemności samego akumulatora. Nie jest tu wliczona później sprawność urządzenia, bo sprawność będzie inna przy niewielkim obciążeniu, przy średnim czy, czy dużym obciążeniu samej przetwornicy. Także ja to zbadałem tak i wychodzi na to, że mamy tutaj mały bonus pojemnościowy w tym akumulatorze. Podsumowując, gdzie to wykorzystamy? Ten przenośny taki magazyn energii. Jest to małe, lekkie, więc gdzieś na działeczkę, gdzieś w plener, gdzie będziemy potrzebować podładować telefon, jakieś inne urządzenie multimedialne, czy to tablet, czy tam jakiś komputerek podładować, oświetlenie. Jak najbardziej z tego urządzenia możemy sobie zasilać gdzieś, czy to pod namiotem na przykład, tak? trzysta watów ta przetwornica w zupełności wystarczy. Jeżeli byśmy chcieli jakieś większe urządzenie podłączać, jakieś, może jakąś latareczkę czy coś, no to nie, to nie jest do tego. No, plusem jest to, że to mamy wszystko w jednym, czyli akumulator, ładowarki, wszystkie te, te złącza, wszystko jest all in one, krótko mówiąc. Parametry są, jest ponad trzysta watów w tej przetwornicy, nie jest tutaj oszukane. Pojemnościowo też się zgadza, ten akumulator mocowo, te złącza U S B są ok. Myślę, że też wszystkie te protokoły, te takie podstawowe, nasze telefony będą się ładować. Również nawet przez te e, ładowanie indukcyjne, bezprzewodowe. To tyle. Zapraszam do obejrzenia pozostałych materiałów na kanale TECHTRON. A firmie azo Digital podziękowanie za udostępnienie tego sprzętu do testów.